Cześć, witam Cię na kanale Vegan Rebels. Ja nazywam się Hanna. Dzisiaj mam dla Ciebie naprawdę coś wyjątkowego, mianowicie twaróg wegański o smaku serka pleśniowego. Naprawdę jest to mega hit. Ja go już próbowałam, jest po prostu przepyszny i mogę go dla wielbicieli serów pleśniowych polecić naprawdę z czystym sumieniem. Wygląda apetycznie, jest po prostu w pięknym takim lekko kremowym kolorze. Ja go, słuchajcie, zaserwowałam z czatni takim słodkim z cebuli. No akurat nie miałam żurawiny czy żadnej konfitury borówkowej, która właśnie do serów pleśniowych według mnie pasuje. Natomiast oczywiście Wy możecie go sobie zaserwować w dowolnej formie, do jakiegoś zamiennika mięsa, czy właśnie do kanapeczek i dodać jakikolwiek dodatek lubicie. Cóż to jest za ser? Kochani, jest to ser kupiony online przeze mnie w sklepie, który już tutaj znacie, ponieważ z tego samego sklepu pochodzi mozzarella di bufala. Jest to, słuchajcie, produkt firmy Mozarisella. No i dlaczego Risella? Ponieważ jest to produkt, moi drodzy, z ryżu brązowego. Także jest to produkt bez soi, organiczny, tak jak tutaj widzicie, bez laktozy, bez glutenu, no oczywiście co za tym idzie, bez alergenów, no i oczywiście co najważniejsze, bez okrucieństwa. A z czego, słuchajcie, jest uzyskany ten smak, bo to też jest ciekawe. Oczywiście weganie tutaj już wieloletni na pewno się domyślą. Smak jest, słuchajcie, uzyskany z nori oraz z sałaty morskiej. Nori to są, słuchajcie, algi morskie. Dzięki nim się uzyskuje również właśnie smak podobny do ryby, tak? Czyli na przykład wszelkie kotleciki czy jakieś dania, które mają tworzyć zamiennik ryby, no to właśnie są bardzo często w tym po prostu moczone, panierowane, czy jak zwał, tak zwał. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo żałuję, że tego serka nie można kupić tak normalnie w sklepie. No trzeba go zamówić online, ale za to można go sobie zamówić na zapas. Jeżeli chodzi, moi drodzy, generalnie o białko, to już Wam tutaj pokazuję. Mam nadzieję, że złapie mi tutaj ostrość. O, proszę bardzo. Białko to jest 0,9 grama na 100 gramów produktu, czyli naprawdę zawartość białka jest nieduża, także spokojnie osoby, które ograniczają białko, tak jak ja, nie muszą się obawiać, że zjadając sobie właśnie taki serek do kanapeczek, tutaj jeżeli chodzi o pojemność, to jest 150 gram, że jakoś znacznie przekroczą ilość tego białka dziennie. Dlaczego ja unikam białka? Kochani, unikam białka, ponieważ białko, spożywanie zbyt dużej ilości białka, którą my współcześni ludzie właśnie praktykujemy, bo jest nam wmawiane, że potrzebujemy bardzo dużo białka, Prowadzi niestety do złogów białkowych, a złogi białkowe, moi drodzy, są wspólnym mianownikiem wszystkich, ale to wszystkich chorób. I każdy współczesny człowiek, który spożywa tak dużo białka, jak to jest wszędzie mówione i nam wmawiane, że musimy uzupełniać niedobory białka, to niestety te złogi białkowe ma. I one po prostu przez lata prowadzą do różnego rodzaju, no nazwijmy to sobie, odstępstw naszego organizmu, tak? RZS, słuchajcie, wszelkie w ogóle bóle stawów, wszelkie rzeczy związane z trudnością w chodzeniu, wszelkie bóle niewiadomego pochodzenia, czy też takie bóle, z których ja się wyleczyłam, jak fibromialgia, na które, słuchajcie, lekarze mają tylko sterydy czy leki przeciwbólowe, to właśnie przyczyny upatrujcie w białku. Ale nie tylko chodzi o te choroby. To są takie choroby, które objawiają się, że tak powiem, najszybciej, czyli wszelkie bóle stawów, wszelkie bóle tkanki łącznej, natomiast wszystkie inne choroby również mają ten wspólny mianownik jak złogi białkowe. Także moi drodzy, jeżeli jednego dnia pozwolicie sobie na więcej białka, to po prostu następnego dnia nie jedzcie produktów białkowych. Nie musicie jeść na każdy posiłek produktów białkowych. Dlaczego? Dlatego, ponieważ ludzki organizm produkuje białko w wątrobie i produkujemy to białko z aminokwasów, które dostarczamy z roślin, które spożywamy. I przeciętny człowiek może spożyć maksymalnie dorosły około 8 gramów białka dziennie, natomiast dziecko około 3 gramów białka dziennie, w zależności oczywiście od wieku. Więc naprawdę jest to, słuchajcie, bardzo mało. A im mniej tego białka spożywacie i im częściej oczyszczacie organizm z białka, tym po prostu będziecie zdrowsi. Kochani, ściskam Was mocno. Jeszcze raz pokazuję właśnie tutaj ten twarożek mozzarella i gorąco Was zachęcam, jeżeli jesteście po prostu pożeraczami, byliście lub nadal jesteście pożeraczami serów pleśniowych, to ja jako wielbicielka serów pleśniowych gwarantuję Wam, że to spowoduje, że nie będzie Wam tych serów brakować. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam dużo miłości do świata i do siebie i mam nadzieję, że również wegetarianie przekonają się, że można żyć bez nabiału odzwierzęcego. Nazwę sklepu znajdziecie w opisie tego filmiku. Trzymajcie się, pa pa. Nie zapomnijcie o lajku i nie zapomnijcie zasubskrybować. Pa pa.